Dzień dobry, cześć. Witam w kolejnym spotkaniu, w kolejnych rozmowach o umyśle. Dziś rozmawiać będziemy o percepcji. Moim gościem jest dr Błażej Skrzypulec z Instytutu Filozofii Uniwersytetu Jagiellońskiego. Cześć, Błażej.
Cześć, dziękuję za zaproszenie, dziękuję za uwagę.
Ile mamy zmysłów?
No. Żeby powiedzieć, w jaki sposób ja odpowiem na to pytanie, to chyba trzeba na początku zauważyć, że jakby moje podejście to jest raczej podejście filozofa percepcji, a jeżeli jest to podejście filozoficzne, to oczywiście moja odpowiedź będzie miała taką formę to zależy. Ponieważ jakby w filozofii percepcji trwa w ogóle dyskusja na temat tego, jakie jest właściwe kryterium, które pozwoli nam odróżniać od siebie zmysły i tam autorzy oferują wiele alternatywnych rozwiązań. Na przykład niektórzy będą wskazywali na pewne różnice fizjologiczne, że powiedzmy jeden zmysł to będziemy definiować przez to, jakie są receptory, jakie są powiązania z innymi strukturami, ale to rodzi od razu różne problemy. Na przykład ktoś mógłby powiedzieć, no mamy kilka receptorów w siatkówce, to czy mamy jeden system wzrokowy, czy kilka systemów wzrokowych. Inne mogłoby być rozwiązanie, że być może nie skupiamy się na fizjologii, tylko na przykład na cechach środowiska, do jakich pewien zmysł nam daje dostęp. No ale to znowu nie daje nam takiego jasnego kryterium, powiedzmy i wzrok, i dotyk pozwalają nam postrzegać kształty przedmiotów. Więc tak naprawdę odpowiedź, ile jest zmysłów, będzie zależało od tego, jakie sobie kryterium przyjmiemy i tak naprawdę żadne z tych kryteriów nie jest jakoś nieproblematyczne. Jeżeli mógłbym udzielić jakąś takiej ogólnej odpowiedzi, to pewnie byłaby obecnie tendencja, żeby powiedzieć, że to jest więcej niż te arystotelesowskie standardowe 5 zmysłów, bo pewnie też teraz jakoś jako percepcję często interpretuje się takie, jak to się mówi technicznie, zjawiska interoceptywne, czyli jakby percepcja naszego ciała, czyli powiedzmy zmysł równowagi, być może ból, takie rzeczy jak poczucie pragnienia i głód, być może też przez niektórych autorów byłyby traktowane jako rodzaje modalności percepcyjnych, więc jakby trudno tu jednoznaczną odpowiedź.
Czyli co najmniej 5, mniej więcej.
Co najmniej 5? Tak, myślę, że mało by było stanowisk, które by starały się połączyć te zmysły, które są standardowo traktowane jako oddzielne w coś jednego, więc myślę, że co najmniej 5 jest bezpieczną odpowiedzią.
Jednak wydaje się, że gdy rozważamy właśnie percepcję, zmysły z punktu widzenia psychologii poznawczej i neuronauki, to jest pewna nadreprezentacja jednego zmysłu. Większość badań, chyba tak ilościowo, no, dotyczy wzroku, dotyczy widzenia, percepcji wzrokowej. No i to odbija się też w kształceniu studentów, odbija się w strukturze podręczników i ja sam muszę powiedzieć ze wstydem chyba teraz, podczas tego spotkania, że gdy uczyłem, gdy uczę kognitywistyki czy psychologii poznawczej, to wykład o percepcji dotyczy tak naprawdę widzenia. Co tracą ci studenci moi i co w ogóle traci nauka, zaniedbując te inne zmysły?
Aha, rzeczywiście to jest prawda, chociaż właśnie myślę, że obraz nauk i też filozofii percepcji zaczyna się zmieniać. Coraz więcej autorów właśnie sugeruje, że być może taki wzrokocentryzm, jak to czasem się w tekstach nazywa, nie jest jakby optymalną strategią i właśnie jeżeli traktujemy modalność wzrokową jako model dla wszystkich innych modalności percepcyjnych, to rzeczywiście o pewnych rzeczach zapominamy. No ta dominacja wzroku pewnie wiąże się z jednej strony z taką po prostu, nie wiem, naszą intuicją, która jest odzwierciedlona w tradycji też badawczej, że powiedzmy wzrok jest takim naszym najbardziej rozbudowanym zmysłem, który nam daje najwięcej informacji o otoczeniu. Pewnie też dochodzą jakieś takie czynniki w sumie techniczno-metodologiczne. Jeżeli chcemy robić powiedzmy badania psychologiczne o percepcji wzrokowej, no to często wystarczy nam komputer z ekranem, żeby odpowiednie bodźce dawać badanym. Jeżeli chcemy badać percepcję smakową, węchową, no to jakby aparatura musi być bardziej skomplikowana i też jakby ta metodologia badawcza może być bardziej złożona. Ale tak jak tutaj pytałeś, co się będzie tracić, jeżeli będziemy się skupiać tylko na badaniu wzroku, to wydaje mi się, że można to wskazać na kilka rzeczy. Po pierwsze, tak jak trochę też mówiłem już wcześniej, jakby różne zmysły dają nam dostępy do różnych aspektów otoczenia i skupiając się tylko na wzroku, nie będziemy wiedzieli, jak nasz system poznawczy przetwarza informacje, nie wiem, o takich rzeczach jak na przykład struktura chemiczna jakiejś substancji w otoczeniu, co jest pewnie właściwe dla zmysłów chemicznych, takich jak smak i węch. Wzrok nie daje nam do tego dostępu, więc jakby nie będziemy wiedzieli, jak takie informacje są przez system percepcyjny przetwarzane. Druga rzecz, która chyba jest z perspektywy tych badań, które ja sam prowadzę, najbardziej interesująca, to jakby trochę odwrotna sytuacja. Czasem dwa zmysły dają jakby dostęp do tego samego przedmiotu, ale doświadczenie jest zorganizowane zupełnie inaczej. Powiedzmy, tak jak już wcześniej powiedziałem, zarówno możemy wzrokowo postrzegać jakiś kształt obiektu, jak i postrzegać go dotykowo, ale wzrokowe doświadczenie kształtu będzie bardzo różne od dotykowego doświadczenia kształtu. Na przykład wzrokowo będzie nam się wydawało, że ten kształt jest w takim polu widzenia, które możemy sobie metaforycznie, powiedzmy trochę w uproszczony sposób określić jako taki jakby pojemnik, w którym znajdują się przedmioty. Ten kształt będzie naraz obecny cały. W percepcji dotykowej będzie zupełnie inaczej. Ona będzie miała raczej taki diachroniczny charakter. Będziemy najpierw dotykać fragmentu przedmiotu, potem innego i potem dopiero z tych pojedynczych doznań to będzie jakby jakoś tak scalane w całościowe, dotykowe doświadczenie kształtu. Więc jakby doświadczamy nawet tego samego obiektu, doświadczamy tych samych własności, ale doświadczenia są zorganizowane inaczej i skupiając się tylko na wzroku, jakby nie rozpoznamy struktury tych doświadczeń związanych z innymi modalnościami. Takie tutaj dwie ważne przyczyny bym widział.
Czyli przez analogię, jeśli mówimy o polu wzrokowym, często używamy tego pole widzenia, tego słowa, pojęcia, to czy można mówić też o polu dotykowym na przykład, albo smakowym?
Zwłaszcza właśnie w odniesieniu do dotyku i wzroku pojawia się taka kontrowersja. Ja sam jakby teraz trochę od strony filozoficznej opracowuję ten temat, więc jakby mogę podać moją hipotezę, jak można by ten spór rozwiązać. Ja bym to widział mniej więcej tak, że dotyk ma taką szczególną strukturę, że on jest jakby podwójnym zmysłem. Każde doświadczenie dotykowe mówi nam coś o przedmiotach zewnętrznych, które dotykają naszego ciała, na przykład o tym, jaki one mają rozmiar i kształt, ale także mówi nam coś o stanach naszego własnego ciała. To się mówi, że właśnie jest taki jednocześnie dotyk interoceptywny i eksteroceptywny, o zewnętrznym świecie i jednocześnie o naszym ciele. I wydaje mi się, że jeżeli sobie zrobimy takie rozróżnienie, to też możemy postulować istnienie jakby dwóch przestrzeni dotykowych. Jedna przestrzeń dotykowa, w której znajdują się te zewnętrzne, dotykane przez nas obiekty. Druga przestrzeń dotykowa, przestrzeń naszego ciała, w której znajdują się jakby dotykowe doznania. I wydaje mi się, że zwłaszcza jeżeli rozważymy tą jakby wewnętrzną przestrzeń dotykową, to ona, chociaż ma zupełnie inny kształt, bo jest właśnie zdeterminowana kształtem naszego ciała, ma trochę takie formalne cechy podobne do pola widzenia. Na przykład jest taką topologicznie ciągłą przestrzenią, to znaczy, że jakby z każdego jednego punktu jest jakaś ścieżka przestrzenna do innego, mogą być pewne puste w niej miejsca, pewne pełne miejsca i także jakby struktura tej przestrzeni dotykowej nie zmienia się w zależności od tego, co tam jest prezentowane. Struktura naszego ciała jest niezależna od tego, jakie są, powiedzmy, relacje między naszymi doznaniami dotykowymi, co jest podobne do tego, jak dzieje się w przestrzeni wzrokowej. Przestrzeń wzrokowa, możemy powiedzieć, ma ciągle ten sam kształt, niezależnie od tego, jaki układ obiektów jest w niej prezentowany. Więc to jest coś, co jakby teraz badam i wydaje mi się, że chciałbym bronić właśnie takiej hipotezy, że ta jakby wewnętrzna przestrzeń dotykowa jest jakoś analogiczna do pola widzenia na pewnym poziomie.
A co z innymi modalnościami, na przykład z węchem czy z poczuciem smaku? Jaka jest struktura doświadczenia na przykład węchowego?
Aha. Tak, tu właśnie znowu jakby odnosząc się do różnic przestrzennych, Pojawiają się w literaturze różne właśnie stanowiska, jak scharakteryzować i czy w ogóle można coś takiego powiedzieć, że jest coś takiego jak przestrzeń węchowa, że właśnie zapachy są nam prezentowane jako mające pewne cechy przestrzenne, znajdujące się w jakiejś przestrzeni. I tu wydaje mi się, że jeśli spojrzy się na literaturę, zwłaszcza właśnie filozoficzną, jest cała gama stanowisk. Niektórzy będą mówili, że jedyne co przestrzennego reprezentujemy o zapachach, to jest to, że one są na zewnątrz. Ale inni autorzy będą postulować, że jednak ta struktura przestrzenna jest bardziej rozbudowana i że jakby to przekonanie, że być może węch mało prezentuje przestrzeni, jest związane z takim błędem, że czasem węch rozważa się zbyt statycznie. Ci autorzy będą uważali, że tak naprawdę dla percepcji węchowej ważne są bardzo nasze interakcje ze środowiskiem, że powiedzmy właśnie węszymy, szukamy, skąd dobiega zapach, przesuwamy się na przykład w pomieszczeniu, żeby znaleźć źródło zapachu i oni będą twierdzić, że jeżeli uwzględnimy taki dynamiczny charakter percepcji węchowej, no to się okaże, że możemy też percepcyjnie reprezentować, że na przykład zapach rozciąga się w jakiejś przestrzeni, a może, że dochodzi z jakiegoś kierunku, więc tu pewne pewnie możliwości właśnie opisywania struktury takiej przestrzeni węchowej też wtedy będą większe, więc myślę, że to jest pewna tutaj kontrowersja, która też właśnie wiąże się z tym pytaniem o dynamiczną naturę węchu.
No tutaj chyba właśnie w tej kwestii dynamicznej natury węchu dość informatywne, dość takie obiecujące, także może nawet i dla filozoficznych dociekań mogą być różne badania na zwierzętach, zarówno na ssakach, jak i na owadach, które wskazują, że orientacja w przestrzeni często jest kierowana właśnie ze względu na wskazówki węchowe, prawda?
Tak. Tu też pojawia się taka kwestia, że nawet jakby niektóre badania na ludziach pokazują, że wbrew być może takiemu potocznemu przekonaniu mamy dość dobrą zdolność do jakby znajdowania położenia na podstawie danych węchowych obiektu, który wydziela jakiś zapach, ale też jakby niektórzy według mnie słusznie zauważają, że niekoniecznie to się opiera na przetwarzaniu jakby danych przestrzennych, bo mógłby może być taki sposób działania, że po prostu organizm zawsze przesuwa się w kierunku większej intensywności zapachu i w ten sposób jakby w przestrzeni znajduje właściwy obiekt, ale za bardzo nie przetwarza informacji przestrzennych, przetwarza tylko informacje o intensywności, zawsze po prostu przesuwa się tam, gdzie powiedzmy to doznanie jest silniejsze. Więc to jest jeszcze taka jedna jakby kontrowersja, jeśli chodzi powiedzmy o przestrzenną naturę węchu. To, co powiedziałeś o innych zwierzętach, też jest tutaj interesujące, bo wydaje się, że jakby bardzo małe różnice i proste różnice fizjologiczne mogą sprawiać, że w przypadku jednych organizmów ten przestrzenny aspekt węchu będzie większy niż drugi. Akurat u nas w przypadku słuchu jest taka sytuacja, że ten fakt, że mamy dwoje uszu po dwóch stronach głowy, sprawia, że powiedzmy dźwięk docierający z jednego kierunku prędzej będzie pobudzał receptory w jednym uchu niż w drugim, no i potem to dla systemu poznawczego jest ważną wskazówką, z jakiej strony dociera dźwięk. I akurat nasza wręcz jama nosowa, czyli po prostu ten najbardziej powiedzmy taki prymitywny etap organizacji węchowej jest zrobiona tak, że jakby trudno uchwycić tą różnicę, jeśli chodzi o kierunek docierania zapachu i też w naszym doświadczeniu słabo rozpoznajemy właśnie, że nie wiem, zapach dochodzi z lewej strony czy z prawej. Ale są inne organizmy, u których jest to zorganizowane inaczej. Chyba skrajnym przypadkiem jest pewien rodzaj na przykład takich rekinów, które mają tak rozciągniętą horyzontalnie głowę i mają powiedzmy tam receptory węchowe po dwóch krańcach, więc jakby przez nawet tą drobną różnicę fizjologiczną być może ich percepcja węchowa jest bardziej podobna do naszej percepcji słuchowej i jakby te zdolności do odbierania danych z różnych kierunków będą dla nich dużo bardziej dostępne, łatwiejsze do przetworzenia.
Bardzo to ciekawe, ale wróćmy jeszcze do ludzi, kończąc naszą tu rozmowę.
Mhm.
W psychologii percepcji, jak już mówiliśmy, panuje taki wizjocentryzm. Ten wzrok jednak jest najlepiej przebadanym dotąd zmysłem. Istnieje szereg różnych prawidłowości, w nauce się nazywa je efektami po prostu, że na przykład grupujemy, mamy tendencję do grupowania jakichś obiektów, które są ze sobą bliskie.
Mhm.
Jak mamy jakieś dwa obiekty wzrokowe, no to istnieje, żeby móc rozróżnić te obiekty, to istnieje taki współczynnik. On nazywany jest współczynnikiem Webera. No, różne tutaj rzeczy są. Istnieje bardzo dużo różnych prawidłowości. Wiemy, że w naszym mózgu istnieją na przykład dwa szlaki wzrokowe, a nie tylko jeden.
Mhm.
Jeden pomaga nam orientować się, drugi pomaga nam rozpoznawać obiekt. No tutaj bardzo dużo różnych prawidłowości zostało zaobserwowanych odnośnie wzroku. A czy istnieją jakieś właśnie analogiczne, bo ty już o tym zacząłeś nawet mówić, analogiczne do tych wzrokowych, typowych efektów percepcyjnych, ale dla innych modalności niż wzrok, takie efekty?
Wydaje mi się, że takie analogie są najlepiej opisane w przypadku porównania pomiędzy wzrokiem a słuchem i tam właśnie dobrze widać, że są pewne podobne zasady organizacji, podobne na wyższym poziomie, ale potem w szczegółach inaczej realizowane. Żeby może użyć jakiegoś konkretnego przykładu, to takim jest jednych z najbardziej typowych fenomenów wzrokowych jest na przykład odróżnianie figury od tła. Możemy mieć jakieś stykające się ze sobą regiony w przestrzeni i jeden, jeśli na przykład skupimy na nim uwagę, wydaje nam się być figurą, a tamten drugi jest reprezentowany mniej wyraźnie i wydaje się być tłem rozciągającym się za figurą. No i oczywiście we wzroku tutaj jakieś takie czynniki przestrzenne będą właśnie najistotniejsze, powiedzmy kształt, rozmiar, spoistość przestrzenna tych regionów, one będą decydować o tym, który region będzie rozpoznawany jako figura i tło. Ale okazuje się, że pewien analogiczny fenomen na przykład także obserwuje się właśnie w przypadku percepcji słuchowej, gdy mamy powiedzmy dwie jakieś sekwencje dźwięków, których doświadczamy w tym samym czasie, to możemy właśnie też za pomocą jakichś takich słuchowych zasobów uwagowych wybrać na przykład jeden z tych słuchowych strumieni, mówiąc technicznie, z tych sekwencji dźwięków, i też on będzie wtedy nam się percepcyjnie wydawał taką jakby figurą na powiedzmy słuchowym szumie. Czasem tak określa się na przykład jako efekt cocktail party, że możemy na przykład rozpoznać głos znajomego, a reszta głosów na tym przyjęciu wydaje nam się tylko takim tłem, a potem może czasem możemy zmienić tą interpretację, skupić się na czymś innym i znowu ten głos naszego znajomego będzie tylko takim słuchowym tłem. Więc jakby tutaj jest podobna struktura doświadczenia między wzrokiem a słuchem, że coś jakby wychodzi na pierwszy plan, coś staje się tłem, ale tak jak we wzroku jakby zasady, które tym rządzą, będą miały taką naturę przestrzenną i te przedmioty, czy te figura i tło będą jakoś właśnie w swoich relacjach przestrzennych, to w przypadku słuchu będzie inaczej, to nie będą w dużej mierze relacje przestrzenne, tylko relacje związane z czasem, właśnie, że powiedzmy te strumienie dźwiękowe są doświadczane w tym samym czasie, ale jeden jest właśnie tłem, a drugi jest figurą i też często się wskazuje, że jakby różnice pomiędzy wysokościami dźwięków determinują, który jakby prosty dźwięk będzie przyporządkowany do którego strumienia słuchowego. Więc jakby właśnie to jest to analogiczna, taka ogólniejsza struktura doświadczeń, ale potem szczegóły, jak ona jest realizowana w różnych modalnościach, będą odmienne.
Bardzo Ci dziękuję i życzę powodzenia w dalszych dociekaniach nad naturą naszej percepcji.
Dziękuję również.
Moim gościem był dr Błażej Skrzypulec, Instytut Filozofii, Uniwersytet Jagielloński. Pozdrawiam wszystkich serdecznie.
Również pozdrawiam i dziękuję.